No ja jednak muszę nieco zepsuć tą świąteczną atmosferę, bo co prawda to nie jest wiadomość z dziś czy z wczoraj, tylko sprzed dobrych kilku dni. No ale ponieważ ludzie byli zajęci świętami, przygotowaniem do nich, to większość tego w ogóle nie zauważyła. A chodzi o to, że dokonuje się dość duża zmiana, nieomalże geopolityczna w Europie i u nas, gdyż okazuje się, że Rosjanie zademonstrowali Amerykanom swoją nową supertoniczną, supersoniczną rakietę, czyli superponaddźwiękową, z możliwością przenoszenia broni nuklearnej, na którą Amerykanie na razie nie mają odpowiedzi i jest dużo, dużo szybsza od dotychczasowych natowskich i amerykańskich tego typu broni. No jest właściwie niemalże nie do obrony przed, przed nią, prawda? Przynajmniej w tej chwili. No i wygląda, że Rosjanie to celowo zademonstrowali, żeby NATO i Ameryka troszkę odpuściły to ich ciągłe atakowanie, czy poniekąd, jak oni twierdzą, okrążanie, bo mają taką broń, którą przecież mogą zarówno z lądu, z morza, jak i z innych rzeczy. Mają przecież jeszcze, jeszcze mają okręt kaliningradzki, Daleki Wschód, Kamczatkę, Sachalin. Więc mają skąd razić, tym bardziej, że jest to, jak mówię, broń bardzo szybka i bardzo groźna. I widać, że Stany i Zachód NATO straciły jakąś entuzjazm do obrony Polski, a tym bardziej krajów bałtyckich, a nawet Ukrainie trochę odpuścili w sprawie tych umów gazowych i kombinacji z Rosją. Tylko nasze ukochane władze twardo opowiadają, jak będziemy super bronieni i zapraszają jak najwięcej wojsk amerykańskich, które w tej sytuacji <laughs> na niewiele nam by się przydały i właściwie po co są potrzebne. Złośliwi i podejrzliwi twierdzą, że mają bardziej pilnować naszych bogactw naturalnych niż, niż naszej obrony. No ale jak to będzie, to pożyjemy, zobaczymy. Natomiast nasza obrona przed Rosją i to, co wcześniej w PiSie mówiono, chyba to Macierewicz i inni twierdzili, że będziemy atakować i zdobywać Kaliningrad, no i oczywiście wyzwalać kraje bałtyckie, gdyby była taka konieczność, no to to zdaje się idzie do lamusa i w NATO to jest raczej, raczej, prawda, sprawa nieco przebrzmiała. Co prawda NATO się zbroi, Ale są i tacy, którzy mówią, że NATO ma być wkrótce rozwiązane, że będą tylko bilater-, bilateralne układy Stanów z różnymi krajami, no bo NATO jest poniekąd instytucją demokratyczną i ma <laughs> słabo mobilną, więc w przypadku tak szybkich rakiet i takich możliwości, no to zanim oni by skutecznie jako NATO całość zareagowali, to zwłaszcza w przypadku Bałtów byłoby już dawno po ptokach, jak to się mówi. No, natomiast Polska, jeżeli by doszło do konfliktu i rzeczywiście NATO chciało nas z Amerykanami bronić, a nie tylko pilnować, no to w tej sytuacji bylibyśmy strefą zgniotu i zniszczenia, co też jest trudne do zaakceptowania dla no, spokojnego i myślącego o swej przyszłości narodu. No więc mnie się to wszystko nie bardzo widzi, a ta y, supersoniczna rakieta, y, no, supernadźwiękowa AVANGARD, no, może narobić dużo spustoszenia nie tylko w Polsce, w Europie, a nawet w świecie i w dużym stopniu zmienić geopolitykę. Oczywiście Rosjanie to nie tylko mają na potrzeby NATO, czy Polski, czy Stanów, ale również Chin i innych potencjalnych wrogów. No ale na razie z Chinami starają się jak najlepiej. A apetyt Ameryki na dalsze okrążanie i, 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 i osłabianie Rosji w tej sytuacji słabnie, bo Putin coraz wyraźniej mówi, że oni sobie na, na to, żeby ich niszczyć, nie pozwolą i gotowi są zastosować bardzo różne środki. A nawet gdyby tą rakiet, tego typu rakiety i podobne używano tylko z bronią konwencjonalną, przynajmniej na początku, to i tak zniszczenia byłyby okropne. A gdyby potem zaczęto używać taktyczną broń jądrową, a nie daj Boże strategiczną, no to katastrofa w drzwiach. A gdyby doszło do dużego użycia broni nuklearnej strategicznej, no to praktycznie prawie że koniec świata. Więc módlmy się, by strony się dogadały, Polska była w pełni niepodległa i dobrze uzbrojona, ale głównie własnymi siłami, i by naród był zjednoczony, a Pan Bóg i opatrzność nad nami czuwała. Co daj Boże. Amen, amen, amen.